Witam Was, moi drodzy, witam wszystkich. Dzisiaj jest niedziela, dwudziesty dzień ogólnonarodowej izolacji. Dokładnie jest dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli niedziela wielkanocna. Ponieważ jest to okres świąteczny i niewiele się dzieje i niewiele mogę Wam pokazać, połączyłem dzień wczorajszy i dzisiejszy razem. Wczoraj był Wielki Piątek, Bank Holiday w Wielkiej Brytanii, czyli dzień wolny, i jednocześnie był to dziewiętnasty dzień izolacji ogólnonarodowej. Zarówno wczoraj, jak i dzisiaj pogoda była przepiękna i naprawdę, wierzcie mi, trudno jest ludziom pozostać w domu. Cały czas w tle widzicie obrazy z lokalnych parków. No jak widać, niewiele osób z jednej strony. Z drugiej strony można powiedzieć, że, że no trochę tych ludzi jednak jest. Gdzieś tam w grupkach jakichś miejscami widać. Ale nie ma też policji, no nie ma takiej sytuacji jak w Polsce, że z tego, co możemy wyczytać w mediach, pięćset złotych kosztuje jazda na rowerze. No tutaj, tu, tutaj ludzie biegają, jeżdżą na rowerach, korzystają z tej swojej godziny, którą mogą spędzić na zewnątrz w miarę aktywnie. Cóż jeszcze? Z wczorajszego i dzisiejszego dnia mam w sumie dwa spostrzeżenia i są to fakty, nie komentarze, i proszę, żebyście tak to traktowali. Po pierwsze, będąc dzisiaj na spacerze, no dzisiaj nie, nigdzie, ani dzisiaj, ani wczoraj z okazji, z uwagi na święta, no nie jeździłem w żadne oddalone bardziej miejsca, korzystając ze swojej godziny, która mi prawnie przysługuje na spacer. Przechodziłem wzdłuż dość ruchliwej ulicy. Ulicę tą znam i na co zwróciłem uwagę? Minąłem dokładnie w tym czasie sześć karetek pogotowia, z czego trzy jechały na sygnale. I muszę Wam przyznać się, że wcześniej na te rzeczy nie zwracałem uwagi, ale teraz już na pewno będę. I cóż zaobserwowałem? W żadnej z tych karetek, ani tych, które na sygnale jechały, ani tych, które tak jechały normalnie, w żadnej z nich ani kierowca, ani osoby siedzące obok nie miały ani maseczek, ani rękawiczek. No, pozostawiam to bez komentarza. Cóż jeszcze? No fakt drugi. Dzisiaj patrząc z okna zobaczyłem zwierzątko, którego towarzystwo w pobliżu mnie nie jest dla mnie zbyt miłe, a mianowicie szczura.
E, Szczur chodził sobie po parkingu, gdzie tak normalnie no jest ruch i nie jest to dla niego przyjazne miejsce. E, Ale wczoraj był tam królem. Przechadzał się w sumie nie nękany przez nikogo. E, No nie ukrywam, że zaraz nasunęło mi się pytanie, kiedy w mediach zobaczymy i usłyszymy tytuły w stylu szczury przejmują nasze miasta, e, albo czy szczury przejmą nasze metropolie. Mm, Otóż to, co zobaczyłem, potwierdza moje obawy, że cisza, niska aktywność ludzi w miejscach publicznych jest zbawienna, jest na pewno zbawienna dla przyrody, czyli roślin, zwierzątek, czystości powietrza, ale z drugiej strony może być powodem plag gryzoni w naszych miastach. Przepraszam za zbyt, niezbyt może smaczne refleksje, no ale takie są fakty. W międzyczasie widzieliście też, mieliście okazję też zobaczyć obrazy z High Street, lokalnego High Street, no niezbyt dużo ludzi, tak jak już Wam mówiłem wszędzie. To by było na tyle, dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pa.
Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się bardzo podobał. Byłoby wspaniale, gdybyś dał łapkę w górę i zostawił krótki komentarz pod dzisiejszym filmem. Co więcej, bardzo zachęcam Cię do udostępniania moich filmów na wszystkich mediach społecznościowych. Zapraszam Cię również do obserwowania mojego profilu na Instagramie, dzięki czemu będziesz zawsze mógł być na bieżąco i mógł śledzić to, co się u mnie dzieje. Na Instagramie profil o nazwie Acuteish, link znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to koniecznie teraz zasubskrybuj mój kanał, proszę. Pamiętaj też o włączeniu dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o moich nowych filmach na bieżąco. Ponadto teraz w lewym górnym rogu możesz kliknąć na pierwszy film z tej serii, natomiast w lewym dolnym rogu znajdziesz mój ostatni film. Zapraszam Cię do oglądania, udostępniania, komentowania i lajkowania. Na razie, cześć.